Cześć, nazywam się Marta Gierlińska, jestem certyfikowanym coachem i trenerem, autorką książki, a także współwłaścicielką firmy L D Group. Rozmawiałam jakiś czas temu ze znajomą, która prowadzi swój własny biznes. I bardzo, ale to bardzo zależy jej na tym, żeby ten biznes prosperował, żeby on się rozwijał, żeby ona mogła zarabiać więcej pieniędzy. Jednakże przez długi okres czasu nie szło jej to wszystko tak, jakby sobie życzyła. Więc zaczęłam jej zadawać dodatkowe pytania, ponieważ wyczułam, że może tutaj za tym wszystkim kryć się mała niespójność. Zaczęłam jej zadawać pytania odnośnie jej przekonań na temat pieniędzy i w ogóle jej skojarzeń. I z jednej strony okazało się, że pieniądze kojarzą jej się z czymś pozytywnym, z wolnością, z rozwojem, z tym, że może inwestować w swoją firmę, że może, nie wiem, zainwestować w jakiś marketing, zarabiać więcej, ale z drugiej strony miała takie poczucie, że na pieniądze trzeba bardzo ciężko zapracować, że będzie miała mniej czasu dla siebie, mniej czasu dla rodziny, że pieniądze zarabiają tylko ci ludzie, którzy są nieuczciwi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I na dodatek miała jeszcze takie poczucie, że ona nie zasługuje na większą ilość pieniędzy. Jak przy tak mieszanych uczuciach, tak mieszanych asocjacjach, skojarzeniach z pieniędzmi można je zarabiać? No właśnie nie można, ponieważ mieszane uczucia, mieszane skojarzenia powodują w tobie niespójność. Dlatego chcę teraz tobie zapro-, zaproponować pewne ćwiczenie, które pozwoli tobie zorientować się, czy są w twoim życiu cele, których do tej pory nie mogłaś czy nie mogłaś zrealizować, które właśnie są blokowane przez taką wewnętrzną niespójność. Zastanów się teraz nad tym, co chcesz czy co chciałaś zrealizować w ciągu ostatnich, nie wiem, kilku miesięcy, może kilku lat, ale jeszcze ci się to nie udało. Jaki to jest cel? Co konkretnie pierwsze przyszło ci do głowy? Weź teraz kartkę papieru, weź długopis i zapisz ten cel na samej górze. A teraz podziel kartkę na pół i po jednej stronie zapisz wszystkie nieprzyjemne, negatywne skojarzenia związane z tym celem, a po drugiej stronie zapisz te pozytywne. Dam Ci przykład z życia wzięty. Załóżmy, że chciałbyś czy chciałabyś zacząć zdrowiej się odżywiać. I z jednej strony możesz mieć poczucie, że zdrowa żywność jest niesmaczna, że trzeba godzinami siedzieć w kuchni i to wszystko przygotowywać, że zamiast iść na przykład do galerii handlowej czy do jakiegoś większego supermarketu musisz chodzić po jakichś małych sklepach, że trudno jest dostać zdrową żywność, że właściwie i tak ta cała żywność, którą kupujesz, to jest pryskana.
A w ogóle jest to wszystko drogie. Z drugiej strony możesz mieć poczucie, że zdrowa żywność pozwoli Ci dużo lepiej się czuć, mieć dużo większą energię, że to gotowanie może stać się w pewnym sensie hobby, może być przyjemne, może zaprosić gości czy przyjaciół na wspólne gotowanie, że zdrowe jedzenie może być bardzo ładnie, przyjemnie przygotowane. Możesz mieć właśnie takie mieszane skojarzenia związane ze zdrowym odżywianiem. Teraz kolej na Ciebie. Zastanów się nad Twoim celem i wypisz wszystkie skojarzenia, które masz z nim związane. Jeżeli wypisałeś rzetelnie wszystkie informacje, które przychodzą Ci do głowy w związku z Twoim celem i po obu stronach masz równoważne argumenty, to może oznaczać, że jest w Tobie wewnętrzna niespójność, która blokuje Cię przed realizacją tego celu. I teraz Twoim zadaniem jest zniwelować tę niespójność. Twoim zadaniem jest zdecydować, co dla Ciebie oznacza ten cel. W kolejnych wideo opowiem Tobie więcej o tym, w, jak, w jaki sposób pozbywać się niespójności, a tymczasem zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, do oglądania innych wideo i do tego, żebyś zastanowiła się również nad innymi swoimi celami, których nie mogłaś czy nie mogłeś do tej pory realizować. Ponieważ takie zidentyfikowanie niespójności i budowanie większej świadomości odnośnie tego, co się dzieje w Twoim umyśle, pozwala budować to, co ja nazywam życiem w harmonii.